Nie wszystko, co boli, rozwija. Jesteśmy dumni, że było tak bardzo trudno, a jednak przetrwaliśmy, że w życiu chodzi głównie o poszerzanie sobie komfortu. W przetrwaniu robimy coś, żeby przestać czuć lęk. W bezpieczeństwie robimy coś, bo czujemy życie. Pośpiech jest formą lęku. Rozwój to nie wyścig, tylko czasami powrót. Co to jest system przetrwania i jak on działa? Właściwie osobny podcast, pewnie powiem o tym, bo to jest duży i rozległy temat. Dzisiaj chcę tylko przypomnieć o tym, że w systemie przetrwania odgrywają rolę właściwie dwa elementy. Najwięcej ma do powiedzenia pień mózgu. To jest taka najstarsza ewolucyjnie część w nas. Pień mózgu czasami jest nazywany gadzim mózgiem, bo mają go też właśnie gady i ryby na przykład. I to jest taka część, która zawiaduje naszym autonomicznym układem nerwowym. Co to znaczy autonomicznym? To znaczy, że na przykład ja się nie muszę teraz martwić o to, żeby serce mi biło, albo o to, żebym oddychała. Ja mogę do Was mówić, a mi się tam trawi obiadek w żołądku na przykład. I to jest fantastyczna rzecz. Autonomiczny układ nerwowy sam działa. Dba o to, żeby fabryka zwana moim ciałem w tej chwili funkcjonowała, a ja mogę się zajmować właśnie rozwojem. I to jest super sprawa. Autonomiczny układ nerwowy, gadzi mózg, pień mózgu pozwala mi zbierać myśli. Dlaczego tak jest? Bo on jest wyregulowany w tej chwili. A co to znaczy, że jest wyregulowany? To znaczy, że wyżej do mojego układu limbicznego idzie informacja, w ciele jest wszystko w porządku, nie trzeba walczyć o życie, możesz zajmować się tym, jak układać teraz myśli i słowa. Układ limbiczny, który ma za zadanie wykrywać zagrożenie i którego strukturach znajduje się ciało migdałowate, hipokamp i jeszcze parę innych elementów. Nie będę teraz robić wykładu z anatomii, powiem tylko, że one też są w tej chwili bardzo spokojne. Mało tego, mój mózg przeżywa teraz ekscytację, a tak naprawdę działa w sposób synchroniczny, czyli wszystkie przepływy dół, góra, góra, dół nie mają oporu, działają swobodnie. No i ja mogę cieszyć się swoim rozwojem. I to jest ta fajna część związana z pniem mózgu. Ale co się stanie, gdy ciało migdałowate w układzie limbicznym, czyli w tym naszym takim ssaczym mózgu, wykryje jakieś zagrożenie w otoczeniu?
Wtedy sprawa będzie się miała inaczej. Ono natychmiast zawiadomi mój pień mózgu, a mój pień mózgu będzie działał szybko. Dlaczego? Bo jego zadaniem jest ochraniać moje życie. Więc jeżeli pojawi się jakieś zagrożenie i gdyby to było bezpośrednie zagrożenie mojego życia, to ja <laughs> rzucę natychmiast tutaj te wszystkie sprzęty, no i będę prawdopodobnie uciekać z pokoju albo będę walczyć z tym zagrożeniem. No i teraz zagrożenia mogą być różnego rodzaju, od takich poważnych zagrożeń, zagrożenie wprost mojego życia, no to to jest takie zagrożenie, jak na przykład jest na ulicy. To jest bardzo adekwatna sytuacja, w której warto, żeby korzystać z pnia mózgu, czyli być ostrożnym, czyli brać pod uwagę, że na czerwonym świetle to lepiej przez skrzyżowanie nie przechodzić. Gdybym była sarenką czy tam inną gazelą, którą goni lew, no to też raczej bym brała pod uwagę <laughs> to, że mój system przetrwania daje mi takie wyposażenie, że rzeczywiście ja mogę, uciekając, uratować swoje życie, więc mój napęd będzie bardzo szybki. Z ludźmi jednak sprawy mają się tak, że my nie zawsze musimy mieć bezpośrednie zagrożenie życia, żeby nasz mózg zinterpretował sytuację bardzo podobnie. Nasze zagrożenia to niekoniecznie jest drapieżnik. Nasze zagrożenie może być zachowaniem drugiej osoby w relacji do nas. Na przykład ktoś podnosi głos, albo milknie dwuznacznie, albo wycofuje się nagle z relacji z nami, albo krytykuje nas, ocenia, wywiera jakąś presję, grozi nam czymś. I to nie musi być bezpośrednie zagrażanie naszemu życiu. Tego typu historie nasz mózg również zinterpretuje jako zagrażające. No i co się z nami wtedy dzieje? Pień mózgu ma do dyspozycji reakcję 4F: fight, flight, freeze i fawn, czyli walcz, uciekaj, zamroź się, ewentualnie przymilaj się. Spraw, żeby zachowaj się tak, żeby nie utracić relacji czy więzi.
No i jeszcze do kompletu są różne reakcje dysocjacyjne, ale o tym nie dzisiaj. Wiemy też, że kiedy jesteśmy bardzo mocno zmobilizowani przez sytuację zagrożenia i chcemy sobie poradzić, potrafimy uruchomić niesamowite siły. Na przykład matka potrafi podnieść samochód, bo tam utknęło jej dziecko. Na przykład potrafimy uciekać z nadludzkim wysiłkiem 2 razy szybciej niż normalnie byśmy to zrobili w zwykłych warunkach. Ktoś wrzucony do wody, a nie umiejący pływać, może wydobyć z siebie takie siły, że wypłynie, uratuje się, jakoś tam gdzieś się o coś zahaczy i da radę. I to jest niesamowita też umiejętność naszego pnia mózgu, a jednocześnie mamy tutaj pewną konsekwencję. Jeśli okoliczności życia zmusiły nas do wykształcenia kompetencji w sytuacji, kiedy nie było wyjścia i trzeba było sobie radzić za pomocą zacisniętych zębów, wysokiego lęku i bardzo wysokiej mobilizacji organizmu i daliśmy radę, to organizm, nasz mózg zapamiętuje to jako sukces. Jesteśmy dumni, że było tak bardzo trudno, a jednak przetrwaliśmy. No i to jest wspaniałe. Tak naprawdę w jakiś sposób wszyscy przetrwaliśmy, bo wszyscy mieliśmy w swoim życiu na pewno takie sytuacje. I jednocześnie, jeśli to się dzieje dużo razy, nasz mózg może zrobić takie skojarzenie trwałe i umieścić to w systemie naszych przekonań, że rozwój i nabywanie nowych kompetencji, sprawności, które pomagają nam przeżyć, może się odbywać tylko za cenę czegoś, co jest bardzo wysoką poprzeczką, co jest związane z trudem, cierpieniem i bardzo wysokim wyzwaniem. Co się wtedy stanie z nami dalej? Dalej my rzeczy słabsze, że tak powiem, słabszego kalibru nie będziemy traktowali jako osiągnięcia. Raczej będziemy woleli mieć te elementy, które zapamiętaliśmy jako ścieżkę sukcesu, czyli trud, czyli wyzwanie, czyli cierpienie. I to jest właśnie ten moment splątania. Jeśli się do tego przyzwyczaimy i w takim świecie się urządzimy, to my nawet możemy nie zauważyć, że my tkwimy w samym środku systemu przetrwania i że my go nieświadomie stymulujemy. Jak to wygląda na przykładach? Czyli na przykład nie wystarczy nam bieganie My potrzebujemy biegać szybciej, potrzebujemy sprawdzać nasze możliwości w coraz dalszych odległościach. Nie wystarczy nam półmaraton, chcemy już cały maraton. Nie wystarczy nam cały maraton, będziemy biegać ultramaraton albo biegać pod górkę. Żeby było jasne, nie każdy, kto biega maratony, biega z powodu systemu przetrwania. To jest bardzo duża różnica, jaką my mamy intencję. Z zewnątrz tego nie widać. To jest do rozważenia w środku. Jeżeli teraz słucha mnie ktoś, kto takie maratony biega, to być może on to robi z radości ruszenia się i robi to z lekkością i w rozwoju. I to nie jest ta sytuacja, którą ja opisuję. To trzeba sobie rozważyć w środku. To jest też taka sytuacja, kiedy, nie wiem, wspinacz chce się wspinać w coraz bardziej niebezpiecznych warunkach, bo tylko wtedy czuje naprawdę, że żyje. To jest wtedy, kiedy nie wystarczy mi 50 dyplomów, ja chcę mieć 55, 60, a potem 100. Czyli robię kolejne dokształty, kolejne kursy, kolejne certyfikaty. Akurat to mówię pod swoim adresem, <laughs> bo mam cały segregator tychże i dopiero w obecnym etapie swojego życia i na obecnym etapie swojej wiedzy przyglądam się temu z refleksją i bardzo uważnie wybieram już ewentualne kolejne dokształty, o ile w ogóle. To jest coś takiego, że jeszcze jeden projekt, albo nie, nie wezmę jednego projektu, wezmę od razu trzy, bo potrzebuję czuć docisk, bo wtedy mój mózg myśli, że to jest naprawdę wartościowe. To jest właśnie sytuacja, która może być niebezpieczna. Dlaczego? Bo ja mogę nawet nie zauważyć w tym pędzie, że przekraczam granice krytyczne swojej wytrzymałości. Wydaje mi się, że jestem taka wszechwładna, omnipotentna i że jeżeli poradziłam sobie z tyloma przeciwnościami już wcześniej w życiu, poradzę sobie jeszcze i z tą kolejną. I pewnego dnia może być tak, że obudzę się i pokój będzie mi wirował dookoła, albo będę miała pierwsze objawy jakieś związane z bólami neurologicznymi, albo takie tak zwane fałszywe zawały serca. Znam autentyczne sytuacje, gdy ludzie wzywali pogotowie, karetkę, śmigłowiec, a to się okazywało, że wszystkie Objawy zawału serca tak naprawdę nie były zawałem serca, tylko bardzo silnym napięciem mięśni w organizmie. System przetrwania robi z nami coś takiego w rozwoju, jeżeli jest silny, że my ciągle się czujemy niewystarczający, nie dość doskonali, nie dość wyuczeni. To są takie sytuacje, że my myślimy, że jeżeli nauczymy się więcej, to dopiero wtedy będziemy bezpieczniejsi. My uczymy się, bo nie wiemy, kiedy jest dość tej nauki. To jest tak jakby nigdy dość. Muszę być lepszy, mądrzejszy, bardziej uduchowiony, żeby na coś zasłużyć. A więc kontrola nad naszym intelektem staje się takim napędem dla nas. To są też te sytuacje, kiedy ja pracuję nieustająco nad sobą, zamiast odkrywać, co to znaczy być sobą. Ja wtedy się ciągle naprawiam i ciągle chcę, żeby ktoś potwierdził lub zaakceptował, że znowu coś nowego zdobyłam. To jest też taki case, kiedy budujemy bardzo ostrą samodyscyplinę. Nie ma wyjątków. Ja wstaję bardzo wcześnie, nie ma znaczenia, 4 rano, 5 rano, robię swoje brzuszki, bo zawdzięczam tak zwanej silnej woli sukces. Zawdzięczam łamaniu siebie sukces. Zawdzięczam sukces pokonywaniu siebie. Tam liczy się produktywność i zaliczenia. To może być niebezpieczny dla nas mechanizm. Efektem tego typu zachowań jest sztywnienie karku, jest bezsenność, nadaktywność. Czasami takim osobom jest bardzo trudno odpoczywać, nawet na wakacjach. To są napięte barki, to jest skrócony oddech, to jest ciągłe wrażenie, że czegoś się nie zrobiło. W tym miejscu chcę jeszcze wspomnieć o takim modelu, który za chwilę się wyświetli, i o słynnym wychodzeniu ze strefy komfortu. Jest mnóstwo doniesień, że jeżeli człowiek jest w zbyt dużym bezpieczeństwie i w zbyt dużym komforcie, to wtedy on nie zejdzie z tej słynnej kanapy, nie przestanie jeść popcornu i nie zainteresuje się tym, co jest za oknem. I to jest święta prawda. Tak jest, dokładnie. Kiedy jest za dużo, czyli mamy dokładnie przeciwieństwo sytuacji, kiedy pędzimy i chcemy mieć duże wyzwania, to sytuacją dokładnie po przeciwległej stronie osi jest sytuacja nadmiarowego bezpieczeństwa i spokoju. I pomiędzy tymi dwoma skrajnościami jest tak zwane okno życia. Ja bardzo lubię te okna życia w dualnościach, bo te skrajności to już od dawna wiadomo, że nam nie służą. Na planszy, która się w tej chwili wyświetla, możecie zobaczyć model, na którym zaznaczono strefę komfortu i strefę paniki. Strefa paniki to ta strefa, w której nasz system przetrwania nas pogania, w której mamy te reakcje walcz, uciekaj, zamrażaj się lub przymilaj. W strefie komfortu, wiadomo, jest kanapa. Ale zobaczcie, co jest pomiędzy. Tam jest taki paseczek, na którym jest napisane strefa najbliższego rozwoju. Bardzo lubię ten międzyświat i zaczerpnęłam go, sama tego nie wymyśliłam, to pan Wygotski, Lew Wygotski, radziecki psycholog, psycholog rozwoju, zajmujący się rozwojem człowieka, to on powiedział, że człowiek najbardziej rozwija się wtedy, gdy działa tylko troszkę naruszając swój komfort, czyli ponad swoją możliwością i aktualnym poziomem kompetencji i kiedy ma jeszcze wsparcie jakiejś innej doświadczonej i życzliwej osoby. On powiedział takie piękne zdanie: rozwój to potencjał plus wsparcie. I zwrócił uwagę właśnie na te trzy rzeczy, że człowiek rozwija się lepiej i szybciej, gdy ma wsparcie drugiego człowieka, gdy robi to w sposób aktywny, a nie bierny, czyli przez doświadczenie, i kiedy może robić to stopniowo. I tym modelem chcę przypomnieć wszystkim, żebyśmy nie wchodzili w model przyspieszonego rozwoju, żebyśmy zaczęli rozróżniać, kiedy zaliczamy strefę paniki, rozwój lękowy, rozwój, gdzie robimy coś kompulsywnie i w powtarzalny sposób. Rozwój twórczy to jest ten, kiedy możemy iść, tak jak mamy dwie nogi, po jednym kroku i wtedy, kiedy możemy określić, co na dziś jest moją najbliższą strefą rozwoju, czyli tym jednym krokiem, którym ja, pokonując stopień, mogę powtórzyć tyle razy, ile potrzebuję w swoim dobrym tempie nową kompetencję, I co się wtedy stanie? Wtedy na tym modelu poszerzy się mój komfort, bo ja kiedy usprawnię w spokojny sposób nabędę swoją kompetencję, to ja będę miała tylko więcej i więcej komfortu. Ja na szkoleniach lubię powtarzać, że w życiu chodzi głównie o poszerzanie sobie komfortu, a nie zaliczanie cały czas strefy paniki. I jak połączyć te dwa paradygmaty, bo oczywiście najlepiej je połączyć. Ja przez to wszystko nie chcę powiedzieć, że w żaden sposób nie możemy nabywać kompetencji poprzez system przetrwania. Czasami tak się dzieje. A to, co jest niepokojące i przed czym przestrzegam, to żebyśmy tam nie utknęli. Czyli żebyśmy do tego paradygmatu rozwoju przez cierpienie dodali jeszcze ten drugi, rozwoju w ramie bezpieczeństwa. I żebyśmy nauczyli decydować się, kiedy chcemy być w której przestrzeni. Co się dzieje, kiedy nasz system nerwowy jest w strefie tego wystarczającego bezpieczeństwa, a więc nie za dużego, ale wystarczającego, żeby próbować, ryzykować, brać się za nowe rzeczy. Tam pojawia się wolna eksploracja, tam pojawiają się te energie dziecka, ciekawość, pasja, radość, chęć podejmowania prób pomimo zaliczonych wcześniejszych porażek, zaciekawienie, ile powtórzeń jest mi potrzebnych, żeby mieć więcej sprawności w jakiejś dziedzinie. To jest rozwój organiczny, rozwój bez dewastacji naszej osobowości, rozwój, który otwiera nas na nowe doświadczenia i nie pozostawia w naszym układzie nerwowym tego dopaminowego speedu, który kojarzy rozwój tylko i wyłącznie z takim wysiłkiem, gdzie właśnie pojawia się ten koktajl typu dopamina, adrenalina, kortyzol i że tylko wtedy możemy coś osiągać. Czyli podsumowując, za mało napięcia i za dużo bezpieczeństwa, nuda i brak motywacji. Za dużo napięcia, lęk, blokada, paraliż, panika. Optymalny punkt to korzystanie z obu tych sił, bezpieczeństwa i wyzwania. Jak rozpoznawać to, że rozwijamy się w ramie bezpieczeństwa? W tym stanie mamy sporo spokoju, nie mamy za dużo napięć, nie potrzebujemy zbyt dużo potwierdzeń z zewnątrz. Mamy taki wewnętrzny motywator do tego, żeby iść dalej. Nasze ciało oddycha głęboko, nie jest zaciśnięte.
Pojawiają się takie energie jak wdzięczność, lekkość, naturalność. Pojawiają się też nowe słowa w naszym słowniku. W systemie przetrwania bardziej są to słowa musisz, powinieneś, trzeba, należy. W systemie bezpieczeństwa to są bardziej słowa czuję, że chcę, mogę, zrobię to. W przetrwaniu robimy coś, żeby przestać czuć lęk. W bezpieczeństwie robimy coś, bo czujemy życie. I na zakończenie chcę Was zostawić dzisiaj z jednym ćwiczeniem, ale też z paroma powiedzonkami. Na początku były to takie powiedzonka z systemu przetrwania. Kiedy jesteśmy w rytmie życia i ufamy procesowi rozwoju, nasze systemy przekonań też wyglądają inaczej. Przykładowo, mogą to być takie zdania: wszystko dojrzewa w swoim czasie. Pośpiech jest formą lęku. Rzeka nie spieszy się, a i tak dopływa do morza. Nie muszę się wiecznie naprawiać, żeby zasługiwać. Czułość jest również siłą. Nie wszystko, co boli, rozwija. Czasem rozwija to, co koi. Zanim staniesz się lepszy, spróbuj być dla siebie dobry. Nie musisz nieść wszystkiego sam. Wspólnota to również Twoja siła. Zaufaj temu, co w Tobie spokojne. Nie idź szybciej, niż może iść Twoje ciało. Najgłębsza zmiana przychodzi wtedy, gdy przestajesz się starać. Rozwój to nie wyścig, tylko czasami powrót. Najpierw odpocznij, potem zdecyduj. I to najładniejsze. Ziemia nie prosi nas, byśmy byli lepsi, tylko obecni. Nie rośniesz w próżni, tylko w relacji. Jeśli jednak system przetrwania złapie cię, a na pewno cię złapie, pamiętaj, że są ćwiczenia i możesz wracać do tego miejsca spokoju w sobie w bardzo prosty sposób. Dzisiaj pokażę Wam jedno z nich. Kiedy jesteśmy w reakcji walcz, uciekaj, nasz pień mózgu słyszy bardzo silne pobudzenie. Słyszy w języku odczuć. Pień mózgu nie słyszy słów, rozumie odczucia. I kiedy poczujesz takie przyspieszenie, to pierwsze, co możesz zrobić, przeciwdziałając temu, to się właśnie zatrzymać, usiąść albo zatrzymać się na stojąco, spowolnić swój ruch I w tym spowolnieniu rozejrzeć się wokoło. Rozglądanie się to jest luksus, którego nie może mieć zwierzę uciekające przed drapieżnikiem. Dlatego kiedy wykonujemy takie ćwiczenie, dajemy natychmiastową informację do pnia mózgu, że wracamy z powrotem do swojego bezpiecznego stanu. Nie chodzi o rozglądanie dla rozglądania się tylko. Tam jest ważnych kilka elementów. Ruszanie szyją aktywuje Twoje nerwy czaszkowe i wszystkie połączenia nerwowe, które idą od pnia mózgu i rdzenia kręgowego w dół do Twojego ciała. I teraz tak, popatrz leniwie, nie wykonuj tego ćwiczenia jak instrukcji. Leniwie. Przesuń wzrok na lewo i poruszaj szyją, podążając za wzrokiem. I popatrz, wybierz sobie jakiś jeden przedmiot z tamtej strony i nazwij go. Co to jest za przedmiot? To drzewo, zegar, może jakaś książka, a może coś jeszcze innego? Czy ona ma jakiś kolor? Czy ma jakiś kształt? Kiedy to już sobie nazwiesz w głowie, przenieś leniwie wzrok na przykład do góry, albo przed siebie, albo w prawo, albo w dół. I też nazwij jakieś wybrane przedmioty, które tam znajdziesz. To jest bardzo ważne, bo kiedy nazywasz przedmioty, to jednocześnie uruchamiasz korę mózgową, tą neokorteks, to miejsce, które jest odpowiedzialne właśnie za nadawanie znaczeń, ten swój mózg poznawczy. I tak prostym ćwiczeniem przywracasz synchronizację między tymi dwoma elementami w swoim mózgu. Pomiędzy nimi jest układ limbiczny, przypominam, i siedlisko emocji, i wtedy prawdopodobnie zaczniesz czuć więcej spokoju. Wtedy prawdopodobnie Twój oddech zacznie się wyrównywać. Nie wierzcie mi na słowo, sprawdzajcie i nie róbcie tego ćwiczenia jeden raz. Zróbcie je wiele razy. Zadanie domowe dla wszystkich przyspieszonych. Kiedy wstajesz rano, to czy wyskakujesz z łóżka? Nie, jutro zrobisz to inaczej. Otworzysz oczy, leniwie popatrzysz na sufit, na lewo, na prawo, na swoją kołderkę, przeanalizujesz obrazki i wzorki, które są na tej kołderce. Daj sobie na to pół minuty, minutę. Jeśli masz nastawiony budzik, uwzględnij taką minutkę. Zupełnie inaczej wtedy rozpoczniesz swój dzień.
Ta pierwsza minuta dnia to Twoja pierwsza inwestycja w dzień, do którego zapraszasz swój system bezpieczeństwa i uspokajasz swój pień mózgu, mówiąc mu: nie potrzebujesz wzbudzać dla mnie alarmów. Dziękuję, że byliście tu dziś. Jeśli coś w Waszym ciele odetchnęło, odpuściło, rozluźniło się, to jest właśnie to, o co chodziło. I życzę wszystkim powrotu do swoich bezpiecznych miejsc. Każdy z nas ma w środku takie miejsce, które pamięta, że wszystko z nami jest w porządku.